No cześć, chwila na rower. Spóźniłem się z nakręceniem odcinka o najlepszym prezencie dla rowerzysty, ale jest już tyle tych filmów, że chyba szkoda dodawać kolejny. Powiem tylko, że moim zdaniem nie trzeba koniecznie iść do sklepu rowerowego po prezent dla rowerzysty. Może być to wszelkiego rodzaju gadżet, który przypomina o tym, że rowerzysta jest rowerzystą. Może to być bransoletka, kubeczek, książka, koszulka, zegarek. Cokolwiek, co pozwala rowerzyście pamiętać o tym, że jest rowerzystą, kiedy nie jest na rowerze. Kurczę, wjeżdżam tutaj do lasu, choć nie jestem pewien, czy drogi są na tyle rozmarznięte, żebym czuł się swobodnie w pedałkach SPD. No ale sprawdzimy. A przewagą prezentów nie z rowerowego sklepu jest to, że trudno jest popełnić błąd. To znaczy, jeżeli zdecydujemy się kupić jakąś rzecz rowerową, możemy nie trafić w odpowiednią grupę osprzętu, w rozmiar jakiegoś ciucha, w potrzeby danego rowerzysty i w jego preferencje co do sprzętu, marek, akcesoriów. Dlatego uważam, że bezpiecznie jest kupić coś nie ze sklepu rowerowego, ale nawiązującego do kolarstwa. Spóźniłem się z odcinkiem o prezentach, ale za to chyba pierwszy zrobię odcinek o podsumowaniu zeszłego roku. Być może ktoś z Was również postawił sobie jakieś cele na nadchodzący rok w styczniu i teraz przychodzi czas podsumowania, co udało się zrealizować z tych celi. Celów? Celi? Pierwszym celem, który sobie postawiłem w roku 2022, było wzięcie udziału w maratonie ultragravelowym. Już nawet zapisałem się, wykupiłem pakiet startowy na Pomorską 500. No i choroba pokrzyżowała mi plany. Nie mogłem wystartować, nie mogłem się przygotować. Z tego punktu zatem udało mi się zrealizować wyłącznie wzięcie udziału. Bo wziąłem udział w wyścigu jednym, gravelowym, który skończyłem. O, to nie jest dobry pomysł, żeby tu jechać.
Jedyne, co mi się udało wziąć, to udział w wyścigu gravelowym, który i tak ukończyłem <laughs> po 10 kilometrach z gumą, którą nie miałem jak naprawić na trasie. I to był jedyny wyścig, w którym wziąłem udział w tym roku. Po drobnej modyfikacji tego punktu mogę odhaczyć, wziąłem udział. Z okazji warunków, jakie mamy jesienią i zimą, zakupiłem sobie błotniczki SKS Speed Rocker. Trochę jest trudno je tutaj zamontować i dopasować do tego widelca w eskerze, ale jakoś dają radę. Nie przesuwają się, z czego jestem bardzo zadowolony. I mimo wyraźnego igrania z losem, te błotniczki chronią moje 4 litery przed wilgocią. Śmieszna sprawa z tymi błotnikami na rower. Kiedy jadę bez błotników, oglądają się za mną wszyscy, patrząc, co to za sportowiec jedzie na sportowej maszynie. Z błotnikami rower nabrał trochę innego charakteru i nikt się za mną nie ogląda. Tylko nasz wiejski listonosz jakoś tak tęsknie patrzy, mimo że już teraz jeździ samochodem, ale rowerek by mu się podobał. Innym postanowieniem noworocznym było kupić sobie rower z pełnym zawieszeniem. No tak mi coś odbiło, ale na początku roku, już w lutym, uderzył mi do głowy punkt pierwszy. Stąd padł wybór jednak na gravela. No i kupiłem Krossa Eskera. Pojeździłem w tym sezonie troszkę na full suspension w Szczyrku i bardzo mi się to spodobało. Myślę, że ten punkt po modyfikacji mogę uznać za udany, ponieważ kupiłem rower, a z pełnym zawieszeniem mogę przepisać na rok następny i już się lista sama wypełnia. Witam. Jeżeli temperatura jest około zera, plus 5, minus 5, to wybieram się na rower głównie w celach takich rekreacyjnych, żeby się przewentylować, nie przemarznąć. Wtedy nie cisnę za bardzo. Jakby powiedzieć, w kategoriach sportowych jeżdżę w tlenie. Czyli buduję tak zwaną podstawę, tak? Z takim bardziej sportowym podejściem wiąże się mój trzeci cel na 2022, a więc FTP na poziomie 3 watów na kilogram. No, miałem podstawy sądzić, że zrealizuję ten cel. No bo przecież przejechać 150 km dla mnie żaden problem. Wjechać na najwyższą górę dostępną na wakacjach na rowerze nie ma problemu. Zrobić sobie wymagającą rundkę po górach nie ma kłopotu.
I myślę, że moja pewność siebie wynikała właśnie z tego, że nigdy w życiu nie robiłem wcześniej testu FTP. Tej jesieni kupiłem sobie trenażer Direct Drive, interaktywny, z pomiarem mocy oczywiście. No i postanowiłem zrobić test FTP. Próżność pozwoliła mi myśleć, że będę cisnął około 300 watów cały czas i ze średniej wyjdzie mi ponad 3 waty na kilogram. Oj, jaki ja byłem silny, jaki ja byłem zawzięty, jaki ja byłem mocny! Pierwsze 5 minut testu. 20 minut pokazało zupełnie inny obraz mojej formy. Z testu na Zwifcie wyszło, że moje FTP jest około 2,5 wata na kilogram, co nie jest imponującym wynikiem. Poczytawszy trochę stwierdziłem, że stawia mnie to mniej więcej na poziomie początkującego. Zawsze jest pole do poprawy, poza tym mogę podejść do tego w ten sposób, że jestem dobrze zbudowany. I dlatego na kilogram wychodzi słabo. Ale przy odrobinie dobrej woli i drobnej modyfikacji mogę uznać ten punkt za zrealizowany. Zamiast mieć FTP na poziomie 3 watów na kilogram, po prostu mieć FTP. Nie uwierzycie, co się stało. W chwili, kiedy przekładałem kamerę z uchwytu na klatce piersiowej do selfie sticka, coś musnąłem palcem i przestawiłem tryb nagrywania na timelapse. Więc niestety muszę się powtórzyć, ale nie jest to dla mnie żadna kara, ponieważ chcę powiedzieć o czwartym punkcie, którym to było uzyskanie 1000 subów na rocznicę istnienia kanału. No i to dzięki waszej pomocy udało mi się zrealizować dużo wcześniej, bo kanał ruszył pod koniec lutego, ale już w połowie grudnia miałem 1000 subów, za co jestem bardzo wdzięczny i dziękuję wam bardzo. To bardzo motywuje do tworzenia jakichś tam filmików. Moje robienie kanału wygląda tak, że biorę kamerę, jadę i plotę, co mi ślina na język przyniesie. W mniej lub bardziej systematyczny sposób. No ale teraz będę musiał planować jakoś odcinki, żeby nie zawieść całej widowni.
No i a propos mojego FTP, realizuję sobie teraz program FTP Builder. Mam nadzieję, że za jakieś półtora miesiąca po zrobieniu testu FTP będę mógł być zadowolony i dumny z efektów. Na razie nad tym pracuję. Niestety do tej pory ze względu na obowiązki i brak czasu zrealizowałem pierwszy tydzień tego treningu w miesiąc plus test FTP. Teraz jak będę miał więcej czasu, spróbuję zrobić tak, jak przewiduje faktycznie plan, czyli 6 treningów w tygodniu. To jest naprawdę mniej więcej godzina na trenażerze. W tym czasie przejeżdża się... O, okejkę dostałem. W tym czasie przejeżdża się 30 parę kilometrów, ale człowiek wie, że miał trening. To nie jest taka romantyczna jazda jak w terenie. Ale mam nadzieję, że dzięki temu będzie mi się lepiej jeździć w terenie w sezonie. Zatem jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za tą ilość subów. Stwórzcie sobie ambitne plany na przyszły rok. Próbujcie je realizować. Później w czasie rozliczenia akurat strzał mocy przyszedł teraz. Okej. Odpoczywamy. Jeszcze 10 takich. Co mi tu tam? Co tak trzeszczy? Korzystając z przerwy na odpoczynek, chcę Wam życzyć zdrowych, wesołych, spokojnych świąt, a później hucznej zabawy w Sylwestra i realizacji wszystkich punktów z Waszego planu na przyszły rok. No bo macie chyba, nie? <laughs> Jakie są Wasze plany na przyszły rok? Możecie się nimi podzielić? Wolicie o tym mówić, czy raczej zachować to dla siebie, żeby później nie było siary? <laughs> To chyba tyle na dziś. Wracam do produkowania potu. Trzymajcie się ciepło. Jeździcie na rowerach.